Cześć, witajcie w kolejnym filmie.
Siema.
Tym razem jesteśmy na... Pierwszy raz jesteśmy w sumie na zbiornikach komercyjnych, nieopodal naszej miejscowości, jesteśmy dokładnie w Rosiejowie. E, są tutaj trzy takie dość, dość fajne zbiorniki. Co mi się tu na pierwszy rzut oka rzuciło i co mi się bardzo podoba, to to, że jest trzcina, jest tak w miarę dziko, a przy okazji jest fajna zrobiona taka po prostu infrastruktura, że można sobie przejść, nie, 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 nie ubłocić się i tak dalej. Dość fajnie to jest tak zrobione. Co tutaj jest za ryba? Przede wszystkim chyba mi się wydaje, że tutaj jest ten szczupak i okoń.
Szczupak, okoń, słyszałem też trochę o sumach. No i grono białorybu łącznie z tym wprowadzanym z innych krajów, czyli mamy karpia, mamy amura, mamy tołpygę, ale też mamy naszego złotego karasia i tak dalej. No ale naszym celem dzisiaj będą drapieżniki, głównie szczupak, ewentualnie okoń.
Tak, dzisiaj naszym celem na pewno będą drapieżniki, dlatego że wzięliśmy sobie ze sobą tylko wędki spinningowe. E, mi akurat <laughs> udało się dorwać dzisiaj kij, także będę też sobie łowił tutaj z Michałem. E, jeśli chodzi o, o właśnie te zbiorniki, to zarówno spinning, jak i, tak jak słyszeliście, spławik, grunt. E, no zobaczymy, no po prostu jesteśmy pierwszy raz, Michał tu już był, coś, o ten, coś na ten temat tej wody wie, ja jestem pierwszy raz, jeśli chodzi o łowienie.
Tak.
Chcemy zrobić jakąś taką e, krótką, fajną relację z, z tego wypadu. Miejmy nadzieję, że się wszystko uda, przede wszystkim, że ryby dopiszą. Także chyba no nie ma co przedłużać, lecimy chyba nad wodę.
Nad wodę.
Mamy pierwszą rybkę, słuchajcie. Malutki, malutki, bardzo malutki szczupaczek. Udało mi się na Michała wędkę na woblerka olbrzymiego wziął. Także... O, troszkę się niesympatycznie zahaczył.
Nie, ale zobacz, jak widać, że taki w dobrej formie jest świeżak.
Zobaczcie. Malusieńki szczupaczek. Ohohoho. Taka mordka. Słuchajcie, wpuszczamy go do wody.
Uważaj na kij.
Weź może Michał kij, ja sobie go wpuszczam spokojnie. Także wypuszczamy szczupaczka. Pierwsza rybka po paru rzutach. Wracaj do wody. Misieńku. O, w bardzo dobrej formie. Poszedł na głębszą wodę. Także mamy, pierwsza ryba jest. Słuchajcie, e, rzucam sobie cały czas, e, rzucałem woblerem Michała. Zamieniliśmy się na chwilę wędkami, ale chcę wam pokazać, że założyłem jeszcze większą przynętę, zakładam teraz, będę założyłem przed chwilą, będę ją rzucał. Jest ona taka, no, wam powiem, że jakieś pięć centymetrów na pewno ma. No zobaczymy, czy się sprawdza ta zasada, że jesienią większe przynęty się sprawdzają. No nic, rzucam dalej. Jest kolejna rybka. Co to mamy? O, ładny.
Przeszedłem na trochę lżejsze łowienie.
Ładny okonek.
Założyłem Reapera. Taką klasyczną białą, białą perełkę. Wcześniej mi dwa spadły, ale zmniejszyłem im trochę kaliber.
I taki kolega nam się tu pojawił.
Bardzo, bardzo ładna rybka.
Także wraca do wody.
I Michał ma kolejną rybę i kolejny okoń. O, ten, ten ładny.
Ale patrz jak zażarł.
Ale ładny ten okonek jest.
Zobaczcie, ile wystaje gumki z pyska. Taki naprawdę solidny strzał.
I poszła kolejna rybka.
Ten już miał taki malutki garbek, a stukał mi długo i wiesz, i odprowadził dopiero przy brzegu wziął. Wziął gdzieś tutaj.
Słuchajcie, na dużego woblera nie było praktycznie brań, dlatego ja sobie tutaj założyłem teraz takiego małego woblerka zielonego, bardziej jaskrawego, bo tamten był ja biały. Co prawda jakieś tam może i podbicie było, ale no nie jestem do końca w stanie tego stwierdzić, ponieważ duży wobler, już gorsze prowadzenie tego woblera. Teraz zakładamy coś takiego, spróbujemy. Michał cały czas łowi na gumy, dość małe, i udaje się łowić te okonie. No zobaczymy, no rzucam tym woblerkiem, może akurat się uda.
Zobacz. Coś tam tego jest. Pół butelki Jagera, trochę B M.
Proszę bardzo, Michał wyciąga olbrzymią, olbrzymią gałąź.
Wiesz, że to jest korzeń tataraku tak olbrzymi?
Korzeń tataraku rozkmincie tak wielki.
No to nie drzewo.
Jest, mamy kolejną rybkę. Niedużego szczupaczka.
Ale chyba jeszcze mniejszy od poprzednika. A dobrze, bo w język, a nie w, wiesz, nie w skrzela.
Tak.
Także generalnie nic mu nie. W przedszkole, ale w dobrej formie.
O, niewielki, ale, ale forma jak najbardziej dobra.
No.
I mamy kolejnego okonia.
Tak chętnie.
O, ten bardzo ładny okonek już. Już taki fajniej, fajniejszy.
I co? Jeszcze jeden okoń i wiesz. I też na imitację okonia. Te okonie mają chyba aktorstwo we krwi, bo...
No widzę, że za, zażarł sobie tutaj za, że tak powiem, za mordkę.
Aha, aha. No, ale wiesz tu, jak wejdzie w tym kącie, to nie ma problemu.
Dość mocno.
O. Kurwa spadł.
Co ty opowiadasz?
A no, no, te, miał całą gumę w pysku, stary. Całą. I był najładniejszy ze wszystkich.
Ha!
Wziął tutaj tak z brzegu, tak jak wiesz, jak taki rzut, o.
Słuchajcie, mieliśmy kolejnego konia, niestety nam spadł przy samym brzegu.
Ale wziął na tak płytkiej wodzie, stary, że aż dziwne, no.
Trudno.
Spodziewałem się, że wiesz, że na po...
Że na głębszej siedzą.
Widziałeś?
Co?
Jak odprowadziło, pogoniło?
Imitacja?
Ja tak niechlujnie podniosłem do góry, bo leżał twój zestaw.
Tam są zaczepy.
I żeby go ominąć.
A tu przywalił okonek ładnie, no.
A to to szczupły chyba był, bo już tak do góry już podszedł i tak dalej.
Zaczął odprowadzać.
No, tylko wiesz, leżała twoja plecionka, to chciałem ją ominąć, podniosłem do góry i wiesz, i go tak, no nie wiem, zdezorientowało czy coś.
Zniechęciłeś.
No ale tu wiesz, jak on tu jest, to... to...
Ale widzę, że ładnie chodzą za tymi przynętami takimi okoniowymi, nie?
No ale widzisz, no jest dużo okonia, nie?
Wiesz co, tam masz takiego...
Jest. Kurwa spadł.
Kurde. <laughs> Akurat się nagrywało. <laughs>
Tutaj wziął.
Spróbuj go jeszcze raz. Może
Ale nie, bo już wiesz, on się zawinął, dostał w zęby, więc.
dostał w zęby, to już raczej... Choć wiesz, czasami bywa tak, że szczupły, że on dostanie w zęba, jeszcze raz atakuje.
Tak.
To jest, to jest jednak gad taki, że wiesz.
Dwa razy, wiesz, raz odprowadził i raz uderzył. No i to tak fajnie uderzył.
Nie no, ogólnie ci powiem, że...
Tylko wiesz, no, jak szczupły niedużą przynętę, wiesz, a jak jest większy, tak gorzej trafi, no to go ciężko z tego.
Słuchajcie, minęło już troszkę czasu od naszego ostatniego... Od naszej ostatniej ryby. Próbujemy jeszcze tutaj nad tym ostatnim zbiorniku, gdzie złowiliśmy większość tych ryb, bo nareszcie niestety branie było. Podejrzewam, że to też po części to, że e, jednak słońce zaszło i już się tak zrobiło troszkę gorzej. Próbujemy jeszcze jakiegoś szczupaka wyciągnąć, może nam się uda. Także łowimy.
A w takim zbiorniku chyba tak najlepiej, bo ta ryba jest łatwiejsza do zlokalizowania. Na środku mamy dużo zarośli, a po bokach jest ona obwieńczona, ten zbiornik jest obwieńczony taką głębszą rynną, gdzie po prostu możemy się spodziewać tych ryb. A pozostałe zbiorniki mają nieco bardziej regularny kształt, przez co ta ryba jest bardziej rozproszona, trudniej ją namierzyć.
Dokładnie. Zważywszy na to, że jeszcze tutaj Michał mówił, że na środku, na środku tej wody latem są po prostu trzciny, także tam jest bardzo płytko.
Trzciny. Tu łowi się w takiej rynnie dookoła, tam jest, są cały czas jakieś moczary.
Nie wiem, branko, ale, ale niestety nic. O, troszeczkę, troszeczkę jak widzicie, przynętę mi wygięło. No ale trudno.
Mieliśmy kilka kontaktów ze szczupakami, ale wszystkie takie niefartowne generalnie, jakieś uderzenia na mniejszą gumę, albo pinki tuż po braniu, takie. Kontakt na tyle krótki, że ciężko ocenić. No, wydaje się, że już te ryby były większe od tych, których zobaczyliście wcześniej, no bo tamte były tylko takie typowe maluchy w przedszkole. No ale niestety nie udało się wypolować.
No tak, tamte to już takie typowe, typowe maluszki.
No. Bardziej do zarybienia niż do łowienia.
I mamy kolejnego małego szczupaczka.
No w ogóle się zapiął. Też nie trafił. Jak widzicie, dzisiaj przyszło nam bazować na szczupaczkowym przedszkolu. A, i wraca do wody. Tu jest jakiś taki, wiesz, chyba głębszy kawałeczek. Miałem parę szczupak. Wydaje mi się, że okonie tu też stoją, bo wiesz, kawałek głębszej wody i bum. No ale szczupły też się może trafić.
Jest.
No. Tak go. Nagrywa się.
Tak.
Powoli, powoli, powoli. Nie, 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 nie doświecę. Kij w bok i do mnie.
Jest! Haha, mamy.
Już ciut większy.
Już ciut większy.
Potwórz.
Taki, zobaczcie. Już ciut większy. Ale fajna już ryba. Naprawdę fajny, fajny okaz.
No i bum go do wody.
Rzucamy go. Poszedł. Tylko płetwą machnął.
Gratulacje.
Dzięki. Wiążesz tam jeszcze coś? Nie. To wiąż, ja jeszcze tu porzucam.
Może dziabniesz jeszcze jednego.
I będziemy, będziemy kończyć.
Zostaniesz gwiazdą. O kur...
Może się jeszcze uda jakaś, jakaś sztuka.
Rzuciłem pudełkiem o ziemię i się otworzyło.
No jeszcze lepszego Search for Play. Ty jaki ładny okoń, stary.
Jest! Jest, ludzie, jest!
Ale patrz, taką wielką przynętę, a jak zażarł.
O, jak pięknie. Chodź. Piękny okoneczek wraca do wody. Piękne kolory, czerwony. Poszedł. Tam gdzie, tam gdzie jego dom. Słuchajcie, ja byłem święcie przekonany, że to był zatrzep. Bo nie czułem takiego typowego brania. Dlatego go tak mocno wyharowałem, a tu się okazało, że to ładny okoń. Próbujemy jeszcze raz. Trafiliśmy chyba na jakieś dobre miejsce.
No tu jest chyba jakiś dołek, wiesz?
Wiesz co, tu spod samych nóg wziął.
Też miałem tu wcześniej przecież pod nogami innego.
Mniejszego twojego. Ale spod samiutkich nóg. Jeszcze próbujemy, ale jak widzicie, już jest bardzo ciemno. Rzucam niedaleko od brzegów.
Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj wędkowanie.
Zimno, ciemno.
Zimno, ciemno, jak widzicie, trochę się tutaj udało nam jakoś nas doświetlić, żebyśmy w miarę jeszcze jasno tutaj byli, żebyście nas widzieli. No ale co, no ogólnie jest już godzina gdzieś około wpół do piątej, może około piątej już. Nawet nie patrzyliśmy na godzinę, bo tak się zajawiliśmy tym wędkowaniem. Udało się na koniec wyciągnąć tego szczupaka, okonia, którego widzieliście.
No takie już ładniejsze ryby, bo to wcześniejsze były mniejsze.
No fajniejsze, fajniejsze. Szczerze powiedziawszy, no przyjechaliśmy tu pod większą rybę zna znacznie, ale wszystko, każda ryba nas cieszy, bo no spędziliśmy fajnie dzień, słonecznie dzisiaj było, później się troszeczkę pochmurało, ale ogólnie było cały czas fajnie. Nie powiedzieliśmy najważniejszej chyba rzeczy, na co łowiliśmy.
Tak, generalnie ja stosowałem wędkę, którą wam wcześniej pokazywaliśmy, czyli Okume Black Rock do trzydziestu gram. Do tego kołowrotek Zauber trzy tysiące, plecionka grubości piętnaście dziesiątych milimetra.
Był test tej wędki, także możecie sobie zobaczyć w poprzednich filmach test wędki, wędki Okume Black Rock.
W poprzednich filmach.
A ja akurat łowiłem na korm, Kormorana, to jest Black Bull H C model dwieście siedemdziesiąt centymetrów długości, trzy dwadzieścia jeden wyrzutu. Bardzo fajna wędeczka, pierwszy raz dzisiaj ją mam w rękach i już To prawdopodobnie w moich rękach zostaje, bo dogadałem się z Michałem, to jest wędka Michała, odkupiłem sobie ją od niego, naprawdę fajna wędeczka. Do tego tu jest kołowrotek P N, tak? To jest wersja
Pen Battle w rozmiarze trzy tysiące, żyłeczkę też masz dwudziestkę założoną.
do żyłeczkę dwudziestka, tam była plecionka na tamtym kołowrotku. Także ogólnie sprzęcik się dzisiaj sprawdził, nie mieliśmy żadnych problemów. Ja jestem ogólnie bardzo zadowolony z wędkowania. Słuchajcie, jeśli chodzi o najbliższe, najbliższe, najbliższe filmy, to jak wiecie, szykuję się do montażu e, Pucharu Głowatki, gdzie naprawdę jest bardzo dużo materiału i zobaczycie, zobaczycie naprawdę ciekawy film.
Puchar Głowacki.
Także na dzień dzisiejszy zapraszam Was do zobaczenia zapowiedzi tego, tego filmu, a podejrzewam, że on się na czasie pojawi. Co jeszcze mamy w planach? Na pewno za niedługo rozpoczniemy nagrywanie w studiu naszym, e, domowym, że tak powiem, prowizorycznym naszym studyjku, w którym sobie będziemy kręcić filmy. Mamy bardzo ciekawy dla Was e, temat e, z filmami takimi w stylu vlogów. Jak się jesteście zainteresowani takimi filmami, to dajcie łapeczkę w górę, będzie to na pewno dla nas jakaś zachęta. Mamy nadzieję, że te filmy się bardzo przyjmą. Postaramy się też zrobić kilka innych filmów związanych już tak typowo technicznych, jak w zeszłym roku. Co to będzie? Na razie jest jeszcze wielka niewiadoma, wielki znak zapytania. Zobaczymy.
No, ale możecie nam podsunąć jakieś swoje pomysły, jeżeli, wiecie, będziemy w stanie. Chętnie skorzystamy z jakichś waszych pomysłów i przeprowadzimy coś pod tym kątem. No.
Dokładnie, dokładnie. Wasze komentarze są dla nas bardzo istotne. Przepraszamy, że nie zawsze jesteśmy w stanie odpisać, bo to różnie bywa. Czasami po prostu gdzieś coś przeoczymy, na szybkości gdzieś ktoś w pracy sprawdzi czy coś, później zapomni odpisać. Jeśli tylko mamy możliwość, to zawsze na te komentarze odpisujemy. Także zachęcamy Was bardzo mocno do komentowania naszych filmów. Każdy komentarz jest bardzo, bardzo fajny. Nawet te negatywne, jak są uargumentowane, też bierzemy bardzo do siebie. Także, także tutaj nie przebieramy. Mamy nadzieję...
To wasze wskazówki, łatwiej nam coś robić generalnie dzięki temu.
Dokładnie, dokładnie. Wasze wskazówki nas, nam pomagają.
W którą stronę się posuwać.
Bardzo nas cieszy to, że kanał się rozwija, bardzo nam się to podoba. Mamy nadzieję, że nie da, za niedługo będziemy brać udział w Rybomanii, w targach Rybomania.
Tak.
Jeśli jesteście zainteresowani takim filmem, to na pewno się jakiś film z targów Rybomania pojawi. Nie wiem, czy to będzie jeszcze Lublin, Sosnowiec, czy może Poznań. Zobaczymy. Chcielibyśmy być w Poznaniu, tylko że no, do Poznania mamy prawie pięćset kilometrów, także to jest logistycznie troszkę cięż, cięższe przedsięwzięcie, ale mamy nadzieję, że damy radę. Na dzień dzisiejszy myślę, że nie ma co przedłużać. Fajnie połowiliśmy, było troszkę fajnych ryb, miło spędziliśmy czas z Michałem nad wodą. Także żegnamy Was. Każda łapka w górę daje nam satysfakcję i możemy dalej, po prostu mamy takiego powera do dalszej roboty, żeby robić te filmy. E, subskrypcja, jak wiecie, pomaga Wam e, obserwować nasze filmy, jesteście z nami na bieżąco. No i co, nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was w każdy piątek na nasz film. Do zobaczenia w takim bądź razie, trzymajcie się.
No nie. Trzymajcie się.
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.